Autopromocja.
Będzie pan pierwszą osobą, pańska audycja, pański program, gdzie będę komunikował, jakie są moje polityczne plany na najbliższą przyszłość.
Rozmowa dnia.
Traktuję Radio Wrocław jako radio wiarygodne i zdolne do tego, żeby przeprowadzić rzetelną, bezstronną debatę.
Wrocławianie oczekują takich rozmów i są one potrzebne. W takim razie wspólnie zaprośmy pana Jacka Sutryka do radia, tutaj na Karkonoską.
Zapraszamy oczywiście.
Zapraszamy.
Od wtorku do piątku o ósmej trzydzieści.
Zawsze merytorycznie. Jest coś w tym radiu takiego, co powoduje, że region chętnie państwa słucha, a to jest bardzo istotne.
Zaprasza Dariusz Wieczorkowski.
Rzadko mnie to dziennikarze w Polsce pytają, tym bardziej cenię to pytanie.
Bardzo cenię sobie pana redaktora i państwa rady.
Panie pośle, naprawdę się zaczerwienię. To chyba jakiś pocałunek śmierci mi pan tutaj przekazuje na antenie Radia Wrocław. Pięknego dnia życzę.
Wszystkiego dobrego.
Autopromocja.
Reklama.
Halo Houston! Właśnie doświadczyliśmy kosmicznego przyciągania kleju Saurus firmy Distyk. Nie spodziewaliśmy się takiej siły. Połączenie nawiązane. Misja zakończona.
Sklep meblowy Porta świętuje wielkie otwarcie po całkowitym remoncie. Teraz rabat dwadzieścia pięć procent na wszystko bez wyjątków. Sklep meblowy Porta w Görlitz przy autostradzie A cztery tuż za granicą z Niemcami.
Masz pomysł na biznes? Już dziś zacznij realizować go w inkubatorze przedsiębiorczości Wrocławskiego Parku Technologicznego. Działamy od dwudziestu pięciu lat. Inkubujemy od siedemnastu i pomogliśmy rozwinąć biznes ponad trzystu trzydziestu firmom. Możemy pomóc i Tobie. Gwarantujemy indywidualny plan wsparcia nawet dla najbardziej wymagających branż. Dowiedz się więcej na w w w kropka technolog park kropka p l i nie zwlekaj już dłużej z realizacją swoich biznesowych marzeń. Czekamy na Ciebie w W P T.
Do mnie! Siad! Zostań! Aleja Bielany! Tak myślałem. Idziemy! To będzie psie fajny dzień.
W tę sobotę Aleja Bielany zamieni się w najbardziej zwierzolubne centrum we Wrocławiu. Targi akcesoriów i przysmaków, spotkania z cenionymi behawiorystami, Michałem Dąbrowskim i Krzysztofem Tatarem, groomer i sesja zdjęciowa dla właścicieli z pupilami. I wszystkie te atrakcje są bezpłatne.
To co? Noga!
Psie fajny dzień w Alei Bielany. Już w najbliższą sobotę od dziesiątej do osiemnastej.
Przed nami dwudziestopięciolecie województwa dolnośląskiego. Miesiąc atrakcji, koncertów, wydarzeń turystycznych, sportowych i kulturalnych organizowanych w całym regionie. W sumie kilkaset inicjatyw dla wszystkich, którzy chcą uczestniczyć w wielkich obchodach święta regionu. Spis wszystkich wydarzeń dostępny jest na stronie dolny śląsk dwadzieścia pięć lat kropka p l.
Świętujmy razem dwudziestopięciolecie Dolnego Śląska. Krzysztof Maj, Zarząd Województwa.
Myślisz, że kusić można tylko wdziękiem?
A jeśli ci powiem, że mam również fortunę?
Wiesz, jak mnie zdobyć.
Nowość zdrapka Fortuna siedem. Wygraj nawet czterysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. Do kupienia w punktach Lotto.
Z okazji Dnia Papieskiego zapraszamy na wyjątkowe koncerty poświęcone pamięci Jana Pawła drugiego. Śpiewajmy dla niego. Wystąpią Andrzej Lampert i Magdalena Steczkowska oraz kwartet smyczkowy Silesian Chambers i zespół Odeon X. siódmego października Bogatynia, ósmego października Bolesławiec, trzynastego Lubań, czternastego Kamienna Góra oraz piętnastego października Jelenia Góra. Sponsor koncertów P G E Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S A. Szczegóły na Facebooku Koncerty Papieskie i w mediach lokalnych.
Nie masz przy sobie dowodu osobistego? Spokojna głowa. Dzięki aplikacji mObywatel wyrobienie dowodu w komórce zajmuje minutę. Ściągnij nową wersję z App Store lub Google Play. mObywatel. Zrób to prościej. Kampania współfinansowana z Unii Europejskiej.
Po reklamie.
Na zegarze ósma.
Do wydania we Wrocławiu jest trzydzieści jeden milionów złotych.
Żeby głosować, nie trzeba mieć stałego meldunku, nie trzeba mieć skończonych osiemnastu lat.
Trzy dni zostały na oddanie głosu w budżecie obywatelskim. Polskie piłkarskie drużyny klubowe Raków i Legia przegrały swoje mecze w europejskich pucharach. Piątek w naszym regionie z przelotnym deszczem, ale także słońcem, maksymalnie od piętnastu do dwudziestu stopni.
A teraz dajemy głośniej i słuchamy wiadomości, które przygotował Marek Waligóra.
Trzy dni zostały na zagłosowanie we wrocławskim budżecie obywatelskim.